Mam Startup Podcast. Dowiedz się, jak wygląda rzeczywistość polskiego ekosystemu startupowego.
Dzień dobry, Katarzyna Krogulec, Mam Startup Podcast. Aktualnie spoglądamy na krajobraz globalnego biznesu, który przechodzi znaczącą transformację. Jednym z kluczowych trendów wpływających na tę transformację jest deglobalizacja. W 2023 roku czynniki takie jak inflacja, rosnące koszty płac, niedobory siły roboczej, szczególnie jest to widoczne w Azji, niestabilność polityczna, w tym dalsze zachwianie pokoju na świecie, przywołują na myśl pytanie, czy można budować globalny startup w czasie deglobalizacji? Na to pytanie postaram się odpowiedzieć wraz z moimi czterema rozmówcami. Ale najpierw zacznijmy od tego, czy startup może przetrwać bez skalowania.
Przetrwać można.
Mówi Grzegorz Węglarz, dyrektor marketingu ClickMeeting, który wskazuje, że dla niektórych startupów uzyskanie skali wiąże się z wyjściem poza swój kraj.
Founderzy stawiają sobie jednak zazwyczaj trochę wyższe cele niż tylko przetrwanie. Startup, który się nie skaluje, może przetrwać, zapewne nawet może się trochę rozwijać, ale w długim okresie nie odegra na rynku żadnej istotnej roli. Dlatego w czasie, kiedy skalowanie się nam nie udaje, należy zrozumieć, dlaczego tak się dzieje, a potem wytrwale szukać sposobu, żeby ten stan rzeczy udało się zmienić. Widzimy deglobalizację w pewnych obszarach, ale przecież nie ustały procesy globalizacyjne w innych obszarach. Dla wielu startupów zbudowanie skali jest możliwe tylko kiedy wyjdą poza swój kraj macierzysty, ponieważ rynek wewnętrzny po prostu nie jest wystarczająco duży dla ich niszy. Dla przykładu nowe narzucane prawem obowiązki, które wiążą się z wchodzeniem na nowe rynki, one utrudniają te działania globalne, ale firmy dobrze się do tego dostosowują i znajdują sposoby na dalsze działanie, na dalsze wchodzenie na kolejne rynki. Z drugiej strony możemy podać przykład AI i modeli językowych, które przecież znacząco ułatwiają działania na przykład marketingowe na nowych rynkach. Startupy zazwyczaj potrzebują środków na rozwój. Tani pieniądz napędzał rozwój nowych spółek technologicznych przez wiele ostatnich lat. Teraz w związku z rosnącymi stopami procentowymi, szczególnie tymi w Stanach Zjednoczonych, pozyskać pieniądze na finansowanie startupu jest istotnie trudniej. Ci, którzy nie będą potrafili albo doprowadzić firmy do zyskowności, albo pozyskać inwestora, będą mieć problem. I kiedy nałożymy na to spowolnienie ekonomiczne, sytuacja dla wielu spółek robi się dosyć trudna.
Jednak należy pamiętać o tym, że ekspansja i skalowanie nie są dla wszystkich. Czasem warto skoncentrować się na jakości produktów i indywidualnym podejściu do klienta.
Skalowanie to jest często hasło dnia w świecie startupów, ale nie każda firma musi iść tą drogą. Warto zerknąć na przykład na Basecamp. To jest zespół, który od lat skupia się na jakości swoich produktów, a nie tylko na ich ekspansji. Wojciech Łuszczyński, Head of Marketing, Senti One. Basecamp zdecydowanie znalazł swoją niszę i utworzył silną bazę lojalnych klientów. Moim zdaniem kluczem jest znalezienie swojego miejsca na rynku i skupienie się na tym, co robisz najlepiej. Można powiedzieć nawet, że skoncentrowanie się na mniejszym, ale zaangażowanym gronie klientów może w długim terminie przynieść większe korzyści. To trochę jak prowadzenie lokalnej kawiarni, która staje się instytucją w swojej społeczności, zamiast otwierania wielu lokali, które mogą stracić na jakości i tym osobistym podejściu.
Czy można budować globalny startup w deglobalizującej się gospodarce? Mówi Marcin Hejka, co-founder i General Partner OTB Ventures.
Jest to możliwe, ale wymaga specyficznego podejścia. Trzeba po prostu mieć odpowiedni produkt, który jest gotowy do adaptacji na różnych rynkach. Produkt musi być łatwo dostosowywalny na przykład do różnych rynków czy do różnych regulacji. I elastyczność w funkcjonowaniu tego produktu i w jego lokalizacji może pomóc przezwyciężyć bariery lokalne. Można funkcjonować na wielu rynkach, korzystając z różnego rodzaju narzędzi online. Można mieć w tej chwili jak najbardziej globalny zasięg bez konieczności fizycznej obecności na rynkach zagranicznych. No i oczywiście trzeba mieć też odpowiedni model biznesowy, który jest w stanie analizować dane z różnych rynków, rozumieć lokalne potrzeby i mieć dostosowaną do nich strategię. I mieć oczywiście też odpowiednią synchronizację z trendami nie tylko globalnymi, ale również lokalnymi, na przykład jeśli chodzi o lokalne preferencje użytkowników, jeśli chodzi o wykorzystywanie technologii. Dodatkowo na pewno tutaj pomoże odpowiednie zarządzanie ryzykiem i rozumienie elementów ryzyka związanych z lokalnymi rynkami. No i na pewno w tym pomaga współpraca z różnego rodzaju lokalnymi podmiotami czy partnerami, na przykład Shopify, czyli platforma e-commerce, która umożliwia przedsiębiorcom tworzenie własnych sklepów internetowych i sprzedaż produktów. I jest dostosowana i funkcjonuje w otoczeniu poszczególnych krajów, czyli jest dostosowana do konkretnych warunków rynkowych. Firmy działające globalnie w obszarze płatności, jak na przykład Stripe, budująca infrastrukturę do płatności internetowych, również funkcjonuje globalnie i umożliwia firmom na bardzo różnych rynkach przyjmowanie płatności i umożliwia im ekspansję na rynki, których one mogą wcześniej nie znać. Także tego typu firm jest już tak naprawdę całkiem sporo.
Ponownie Wojciech Łuszczyński, Global Head of Marketing w Senti One.
Mimo że deglobalizacja może wydawać się przeszkodą, zawsze są sposoby na przezwyciężenie tych wyzwań. Spotify, które z powodzeniem zdołało zdobyć serca ludzi na całym świecie, jest tego świetnym przykładem. Kluczem jest zrozumienie lokalnych rynków, dostosowanie oferty do lokalnych gustów i zbudowanie silnych partnerstw na poziomie lokalnym. Moim zdaniem globalny startup w dzisiejszych czasach musi być jak kameleon, zdolny do dostosowania się do różnych środowisk, ale jednocześnie pozostawania wiernym swojej podstawowej wizji. To wymaga oczywiście zrozumienia lokalnych kultur, regulacji i rynku, ale z właściwą strategią i elastycznością można znaleźć sposób na rozwój na arenie międzynarodowej.
A jakie widać zagrożenia dla startupów? Mówi Marcin Hejka z OTB Ventures.
O, tych zagrożeń jest w tej chwili mnóstwo. Ja myślę, że tak powiem, przez ostatnie kilka lat nie do końca o nich pamiętaliśmy, natomiast one cały czas istniały, natomiast w tej chwili wydaje się, że są wyraźniejsze <laughs> niż kiedykolwiek przez ostatnie 23 lata. Ta lista jest dość długa, ale ja na pewno bym wymienił chociażby zaostrzanie regulacji. Rządy na całym świecie wprowadzają coraz bardziej rygorystyczne przepisy, na przykład dotyczące prywatności danych, cyberbezpieczeństwa, co może utrudniać działalność startupom. Oczywiście są ryzyka związane z możliwościami pozyskania finansowania. Rynek inwestycyjny się bardzo mocno ochłodził przez ostatnie 2 lata, szczególnie właśnie jeśli chodzi o venture capital, co może ograniczyć dostęp do kapitału, który jest niezbędny do wzrostu. Warunki gospodarcze są wyjątkowo zmienne i tutaj mówimy i o inflacji, i o zmiennej polityce pieniężnej, i o ryzyku recesji, czy które wymagają działań jak na przykład obcinanie kosztów operacyjnych, czy zmniejszają popyt na produkty. Cyberbezpieczeństwo to jest kolejny obszar ryzyka. Mamy bardzo silny wzrost liczby ataków cybernetycznych i wycieków danych, co zwiększa ryzyko operacyjne i wymaga od startupów inwestycji w bezpieczne technologie.
Trzeba myśleć kilka ruchów naprzód i być przygotowanym na różne scenariusze, podkreśla Wojciech Łuszczyński.
Zagrożenia są bardzo różne i mogą być trudne do przewidzenia. Konflikt handlowy między Stanami Zjednoczonymi i Chinami pokazuje, jak napięcia geopolityczne mogą wpłynąć na międzynarodowy handel. Moim zdaniem kluczowe jest zbudowanie silnych relacji z lokalnymi partnerami, zrozumienie regulacji na poziomie lokalnym i przyjęcie strategii zarządzania ryzykiem, która może pomóc w zminimalizowaniu negatywnych skutków tych zagrożeń. Inwestowanie w zrozumienie kulturowe i budowanie zespołów, które mogą pracować efektywnie w różnych strefach czasowych i granice kulturowe również będą ku temu kluczowe. Można to porównać do gry w szachy na kilku szachownicach naraz. Trzeba myśleć kilka ruchów naprzód i być przygotowanym na różne scenariusze, które mogą się pojawić w międzynarodowym biznesie.
Zima trwa w najlepsze, również ta kapitałowa, o czym przypomina nam na koniec Maciej Jarząb, CEO Braight Technologies oraz Managing Partner Horaizon Labs, który ma również przesłania dla founderów.
Obecnie jesteśmy niestety na etapie zimy kapitałowej. Co to oznacza? Oznacza to, że fundusze venture capital, inwestorzy, aniołowie biznesu nie inwestują z taką intensywnością jak dotychczas. Taka sytuacja jest spowodowana głównie przez wojnę na Ukrainie, wojnę na Bliskim Wschodzie czy obecny kryzys gospodarczy. Jednak to nie może powstrzymać startupów od skalowania swojego biznesu, ponieważ każdy startup musi mieć to jako główny cel. Dlaczego? Ponieważ każdy fundusz venture capital, inwestor czy aniołowie biznesu liczą na to, że ich inwestycja zwróci się wielokrotnie. A jest to możliwe tylko wtedy, kiedy startup będzie globalny, czyli działał na wielu rynkach jednocześnie. Oczywiście jest wiele zagrożeń z tym związanych. O tym, że źle dobierze się rynek, na który ma się skalować, o tym, że źle dobierze się czas, w którym ma się skalować, czy to, że zabraknie kapitału. Jednak nie zmienia to faktu, że każdy startup powinien być globalny. Dlatego przestrzegam wszystkich funderów, założycieli, to żeby myśleli w ten sposób.
Podsumowując i jednocześnie zgadzając się ze zdaniem Yuri Pinto, brazylijskiego dyrektora do spraw łańcucha dostaw Indorama Ventures PCL, malejący urok globalizacji nie jest krokiem wstecz, lecz okazją dla firm do ewolucji i optymalizacji ich działalności. Przyjęcie zmian i innowacji będzie kluczem do sukcesu. Przedsiębiorstwa, które dostosowują się do zmieniającego się globalnego krajobrazu, skutecznie radzą sobie z wyzwaniami deglobalizacji, a w efekcie będą tymi, którzy będą się rozwijać w tej ewoluującej erze. I tego Wam życzę szczególnie na nowy rok.
Sprawdź inne odcinki Mam Startup Podcast na Spotify, YouTube, Apple Podcast i Google Podcast.